Cześć i czołem, moi drodzy. Dziś jest ostatni Oldtimer Bazar, w, który jest we Wrocławiu. No i się oczywiście na niego wybrałem. Zawsze lubię tu przyjeżdżać, także idziemy pooglądać, co tam dzisiaj w tym roku jeszcze można zobaczyć. Także zapraszam na krótką relację.
One more time and one more night without your hands, without me in your arms. Looking back, I wonder why I didn't show you how deep is my love. Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, where do you wanna see me naked? Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, what do you la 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 love? Let's talk about. Let's talk about. Talk about love. Let's talk about la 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 love.
Panonia. Panonia. Jowa dwieście pięćdziesiąt. Silniczki do Panonii. Ale te kierunkowskazy tak nie pasują do tej W S-ki. A, co za zapach. Motorynka jedenaście tysięcy. jedenaście tysięcy. Ta W S K dwanaście i pół. No nic, idziemy dalej. Kupiliśmy licznik.
Emblematy do gazeli. Oryginalne, ładne. Fajna cena. Dwa egzemplarze. Głowy. W S K trójka. Gaźnik Pegas. A z tego gaźnika to już się wyleczyłem. Już nie mam zamiaru go używać. Ładna jawka w oryginale. Całkiem, całkiem. W tabliczkę.
Nie, nie, dobra, dobra.
Wow. Pięknie.
Przepraszam, komar w jakiej cenie?
Wow, łyżwy. Kiedyś takie miałem. Ciekawe. Jaka kedras. Stodolniak. Wymaga lekkiego odświeżenia. Eee. Ładne M Z-ki.
Zobacz, jakie ma widzisz?
O, ciekawy rower. Chciałbym zobaczyć z tamtej strony.
Held.
No daj mu sto pięćdziesiąt.
Oryginalny olej Hipol w oryginalnej butelce ze znaczkiem C P N. Komar Service. O.
Sypie się dwie łyżeczki podobno. Tak? Sypie się dwie łyżeczki.
Ładnie zrobione.
Dobra, moi drodzy, czas się zbierać. Obeszłem wszystko dookoła po kilkanaście razy oczywiście. Miałem nic nie kupić, a jak to zwykle bywa, zawsze coś wygrzebię. Udało mi się kupić fajne szkiełka, odblaski do kierunkowskazów, oczywiście do W S-ki oryginalne, no i parę innych tam rzeczy. Udało mi się kupić licznik do gazeli oryginalny za dobre pieniądze. Szkiełka też oczywiście za dobre pieniądze, także czas się zbierać. E, ludzi jest coraz więcej. Jest godzina dziesiąta, ja się już zbieram, a tutaj coraz więcej przybywa ludzi. Mega, mega duży oldtimer bazar, jak to zwykle we Wrocławiu. Warto tutaj przyjechać. Zawsze można coś znaleźć. Ktoś chce, ktoś kto co, coś pokaz-, y, po-, potrzebuje znaleźć do motocykli, do samochodów, również tak samo do oldtimerów. Jest, jest multum części, także, także wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczyska. Hej, trzymajcie się.